Yy, witam. Dzisiaj mamy tu do godzinę. No i za, zaraz będzie dziesiąta w nocy. Też robiliśmy wózek. Yy, jak widać w podkładzie. Pójdzie też do, do malowania od razu. Jutro będziemy malować. Też tu był przedłużany ten wózek w tym miejscu, bo był za krótki do tego mojego bizonika. Bo w tym roku trochę będziemy jechać na Litwę, tam trochę kosić. To musi być sprzęt przygotowany konkretnie. Samo tutaj były dokładane, żeby był jeszcze stop, kierunek pozycyjny. Trochę cholera wygięło, ale to nie jest tam. Jak widać, wózek już jest wymalowany. Jeszcze takie zażyliśmy odblaski już. Pokażę wam, jak to fajnie wyszło. Jeszcze teraz powkładam te odblaski, oprawy świetlne. Kowa, wszystko odmalowany. Fajnie, wszyściutko porobione. Teraz, teraz będzie można na niego kłaść header. Później jeszcze wam pokażę tam, będziemy robić przy bizonie. Wymiana filtrów. Wymiana filtrów. O, widzicie, wózek. Tutaj jeszcze mamy, o, te, te wszystkie części, te części, no te lampy, kierunkowskazy, przewód, wtyczki i gniazda. No to i widzicie, cały materiał, takie będą te, te odblaski wstawione z tyłu na, na zawiasy, żeby nie łamało. Sobie chodziło gordo, jak widać. I co, by było tyle na razie z wózka. Później wam pokażę, jak to będzie wyglądał efekt końcowy z założeniem od razu, jak będzie wsadzony wózek. Ten nie wózek, o header wrzucony na ten wózek. Wszystko później wam pokażę, to będzie wszystko fajnie grało. Ze sobą się zgrywało. Dobra. Na razie to tyle.